Sett miał być bohaterem, którego głównym wyborem będzie górna aleja. Mimo to ostatnio pojawia się on często po drugiej stronie mapy. Zarówno profesjonalni gracze, jak i ci amatorzy wybierają Setta na dolnej linii jako wsparcie naprawdę często. Z zestawem umiejętności z dużymi ilościami CC oraz możliwościami tankowania, jak i zadawania sporych ilości obrażeń, łatwo jest jednak zrozumieć dlaczego. Support Sett został wybrany 75 razy w profesjonalnych turniejach Ligi Legend na najwyższym poziomie, w tym 20 razy w chińskim LPL, 11 w LCK oraz 8 w LEC-u. Ma win ratio rzędu 52% w grze profesjonalnej i nadal pozostaje popularnym wyborem pomimo ostatnich nerfów. Sett stał się bardziej popularny jako wsparcie niż jako zamierzona rola na górnej linii, przynajmniej w kolejce rankingowej solo duo. Według strony statystyk OPGG 48% wyboru bohatera w aktualizacji 10.8 było supportem w porównaniu do 39% na górnej linii. Na jego aktualnie zaniżone win ratio należy wziąć poprawkę na graczy, którzy dopiero zaczęli grać postacią. A ty jak oceniasz rolę supporta Setta? Lepiej, żeby został na górnej alei, czy dobrze, jeśli inni gracze również testują tą postać na pozostałych liniach? Daj proszę znać w komentarzu. W tym materiale to wszystko. Do zobaczenia już niebawem. Trzymaj się cieplutko, no i cześć.